W śnieżne zimy samochody ciężarowe mają problem z dojazdem do gospodarstwa Edwarda Tomicy. Dlatego napełnianie zbiornika stacji paszowej przy oborze dla stada stu zwierząt łącznie z młodzieżą było dużym problemem. Z tego powodu rolnik zbudował skrzynię montowaną na ładowarkę, którą napełnia silos mieszanką przygotowaną w swoim gospodarstwie. W dnie skrzyni, która ma pojemność dwa metry sześcienne, umieszczony jest ślimak. Pasza pobierana jest przez otwory, które znajdują się w obudowie przenośnika. Napęd żmijki realizowany jest przez silnik hydrauliczny o mocy siedmiu kilowatów, który pracuje z prędkością dwieście dwadzieścia obrotów na minutę. Między silnikiem a żmijką znajduje się sprzęgło od starej pompy hydroforu. Z drugiej strony w obudowie przenośnika rolnik wykonał otwór, którym wydostaje się pasza. Wyładunek mieszanki trwa około dziesięć minut. W gospodarstwie Tomicy skrzynia wykorzystywana jest także do napełniania siewnika zbożowego materiałem siewnym. Kolejne zastosowanie urządzenia to napełnianie zbiornika nawozem w siewniku do kukurydzy.